CSGOLombard.com to tutaj kupisz coinsy do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Przechodzić już do gry, tak więc Team Vitality kontra Virtus Pro. Nie patrzcie jeszcze na flagę, bo z tego co widzę, to nie została ona zmieniona. Nie wiem w ogóle skąd się wzięła tutaj, no BNT ta przecież z nami nie ma. Plan ma polska ekipa. Jak na razie szybkie podejście pod bombsite, ale tam jest NBK. Vegi co prawda szybko odpowiada, ale również szybko okoliciouz i snax z trafieniem, tak więc już 4 na 2. Dobry start Polaków, mamy podłożoną bombę. No i wszystko wskazuje na to, że naprawdę jest tutaj spora szansa na to, aby dobrze rozpocząć ten pojedynek na mapie The Mirage. 3 na 2, odpowiada jednak jeszcze Apex, snax jednak dalej za ninją, za standardem dojrzany przez Apexa, ten jednak złapany. No i to jest już 2 na 1, ależ tutaj walczy RPK i ten z kolejnym trafieniem już drugim w tej rundzie. W grze zostaje tylko vegi. No i ten, zobaczmy czy trafi. Trafił, udało się, no i tym samym mamy wygraną rundę. Ależ było ciężko, no wyda moment zaprezentuje nam masowe wejście pod bombsite A. Na to się przynajmniej zanosi. O, widzimy już dorzucane granaty mołotowy, do tego jeszcze smoki, no i gdzie te pierwsze fragi? Jak na razie próbuje te gdzieś skanować Alex, ale ten jednak nie daje rady. Łatwo Polacy wchodzą w BS, zaraz powinna być podłożona bomba, czy snax na samym początku zdobędzie jakieś fragi? Jeden już jest, ale tam jest jeszcze Apex, z drugiej strony jednak ZywOo również jako pierwszy tak naprawdę otwiera rundę z trafieniem na okoliciouzie, tak więc to jest już 4 na 4. Apex wychyla się od SPCT, tam jeszcze zauważył zawodnika pod drewnem, oj, może być niebezpiecznie. Vegi jednak jeszcze się utrzymuje, jeden frag zdobyty, ale to jest tylko tyle. Teraz jednak RPK, Michu, snatchie, 2 na 1, przewaga dla Polaków i trzeci punkt dla polskiej drużyny. Nie odeprzeć już w pierwszych sekundach. Mamy trzech zawodników gotowych. Apex przecież z CZ-ką, do tego jeszcze mamy pod samym BS-em właśnie ZywOo. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Niewiele sekund do końca, ale jednak vegi, ależ pięknie przeciągnął. Teraz jeszcze snax i to jest 4 na 1. Dobry flash od Micha, bo tak naprawdę trzech zawodników było nim kompletnie oślepionym, tak więc to jest już 4 na 1. NBK zostaje sam. Czekamy dalej na jakieś pierwsze ruchy od Polaków. To jest jednak zajmowany środek. No i czyżby przed galę chcieli tutaj przez galę przedostać się. O, tak właśnie robi snatchie, ależ tutaj odważnie z włączonym zoomem, no ale jednak udało się złapać NBK-a. Z zoomem jest jeszcze gotowy RPK, ale pod bombsite'em A snax walczy, ale no niewiele brakowało, żeby zbić Alexa. Vegi jeszcze fraguje, snatchie również oddaje celny strzał i tak właśnie wygrywają zawodnicy Virtus Pro, bo wydaje mi się, że już w takiej sytuacji Team Vitality nie ma już żadnych szans. Alex i Apex zostają w grze, ale co oni jeszcze mogą nam pokazać? Chyba niewiele. Alex złapany ostatecznie przez Snaxa. No i zobaczmy w ogóle, jak czysto całość zostaje rozgrywana przez Polaków. Przecież to jest runda ostatecznie z jedną stratą, chociaż ta jedna strata kompletnie nie zmieniła przebiegu rundy. Łatwy frag dla Snaxa, ten jeszcze upewni się, wychyli się prosto w głowę, trafiony ZywOo. I to jest już 4 na 3, 4 na 1. Zostaje tylko Apex, ten jeszcze jednego fraga wyciągnie, czy będzie kolejny, nawet drugi frag dla Apexa. No ale ostatecznie najważniejsze jest to, że Taką rundę również udało się wygrać i całą akcję może bardzo szybko zamknąć Alex. No i niestety nie wygląda to zbyt dobrze, bo Apex jeszcze z jednym fragiem dalej nie ma żadnej szansy na to, aby Virtus.pro odpowiedziało. No i te kolejne fragi padają, no i tym razem Team Vitality, tak jak wcześniej przegrywało rundę za rundą, tak teraz rundę wygrywają bez żadnej straty. NBK jednak na blisko, on wie, o co chodzi, no i właśnie pomimo tego, że poobijany, no i widzimy, że znowu gdzieś nie, tak jakby no troszeczkę się wstydził okoliciouz wyjść gdzieś za i fragować za kolegę, no ale właśnie udało się odpowiedzieć, mamy wyrównanie, co prawda w BS-ie był jeszcze przez chwilę zawodnik Vitality, ten już wysadzony. Apex wychyla się, no i Apex z augiem, jeden frag zdobyty, szybka odpowiedź od Vegiego, ale ten przecież zaledwie 4 HP. Co prawda czasu jest jeszcze sporo, no i teoretycznie na pewno jakoś tutaj szansę dla Vegiego możemy odnaleźć. 40 sekund do końca, RPK ustawiony od łącznika, właściwie to już no właśnie głęboko schowany, ale tak, żeby ewentualnie złapać przechodzącego Vegiego na respa CT, jeżeli ten w ogóle się tutaj wychyli, bądź też zza schodów. 25 sekund do końca. Vegi tylko 4 HP, jeden granat i chyba zbyt dużo znaków zapytania tak naprawdę, gdzie może znajdować się ostatni zawodnik, czy on będzie właśnie od łącznika, czy będzie od respa CT. Bomba podkładana na standardzie, tak więc bezpieczna opcja wybrana, ale właśnie teraz jakikolwiek ruch może doprowadzić do przegranej, bo RPK już wie, no i właśnie bardzo łatwy frag, no niestety, ale od samego początku w tej sytuacji 1 na 1 trzeba tutaj powiedzieć, że vegi był na straconej pozycji, ale to za sprawą tego, że był on mocno poobijany, ale właśnie kontra w postaci dobrze ustawionego na blisko NBK, a do tego jeszcze dorzucony Mołotow, snax wychodzi po flashu, chyba zauważył, a może nie. NBK jednak z fragiem, teraz jednak Michu, mocno poobijany zawodnik Virtus Pro, Michu jednak po raz kolejny, Michu jest jeszcze vegi i to jest wejście pod bombsite A, jakie chcieliśmy oglądać. 3 na 2, przewaga dla Polaków, uda się podłożyć bombę, to jest pewne. ZywOo od respa CT, ale tak jak mówiłem, on w tym spotkaniu nie radzi sobie najlepiej. Teraz jednak no takie trafienie musiał zaliczyć, no i to jest 2 na 2, mamy wyrównanie. Bomba jednak już jakiś czas temu podłożona, RPK również od respa CT już pod bombsite'em, ale w samym BS-ie schowany vegi, ależ to niebezpiecznie wygląda! RPK gdzieś dalej pod samym bombsite'em, snatchie nie wie chyba, że dwóch antyterrorystów jest schowanych w BS-ie, snatchie jednak w dobrym momencie wychyla się i to jest przewaga 2 na 1. ZywOo zostaje sam, ten złapany przez Vegiego i to jest odpowiedź od Virtus Pro. Mamy bardzo, ale to bardzo ważny punkt. Razem z nim przecież ZywOo w BS-ie jeszcze jeden zawodnik Vitality ustawiony, ale to vegi fraguje, okoliciouz jeszcze Apex fraguje, Apex po raz kolejny. RPK do tego się dokłada, 2 na 1, jednak snatchie i tym samym Polacy wygrywają pierwszą połowę na mapie Mirage wynikiem 12-3, tak więc wygląda to znakomicie. Kompletnie odpuszczają środek i miejmy nadzieję, że to nie obróci się przeciwko nim, bo no zobaczmy, jak łatwo Polacy będą mieli problemy, doprowadzają do tych problemów pod bombsite'em B. Vegi złapany, NBK jeszcze kontroluje rotację, no i właśnie łatwy frag, reszta ekipy dopiero teraz będzie mogła podejść albo od kuchni, czyli to jest jeszcze okoliciouz, reszta ekipy, no właśnie, Jeszcze próbuje swoich sił od gali, ale to nie wygląda zbyt dobrze. Szkoda, bo tak naprawdę środek to jest... O, poczekajmy jeszcze chwilę, bo Michu coś ma tutaj jeszcze do udowodnienia. Co prawda to jest dalej sytuacja 1 na 3. Ale ładne dwa fragi od Micha, no ale ten właśnie jego pozycja jest już kontrolowana. Zajło z łatwym trafieniem na sam koniec, tak więc runda pistoletowa wpada na konto Vitality. No, dobrze, że Alex tego nie zauważył, ale co to był za strzał? Ależ przyciągnął! Wow, no na to nie dało się odpowiedzieć. Teraz jeszcze Apex zaskakuje Vegiego. Co tu się wydarzyło na środku? Ależ nieprzyjemny początek. No ale, no właśnie, jak zareagować na takie strzały od Alexa? 12 do 5, no ale już w pierwszych sekundach tej jak ważnej rundy dla Polaków tracimy dwóch zawodników. Alex co prawda mocno poobijany, ale on już zagwarantował chyba dla swojej drużyny no, ten dobry start. No właśnie w kolejnej rundzie 5 na 3. Alex jeszcze trzyma pozycję. No niezbyt dobrze te pierwsze rundy układają się dla Polaków po zmianie stron. No ale dobrze, że ta przewaga dalej jest jednak spora za sprawą dominacji wręcz po stronie atakującej jeszcze. 40 sekund do końca. NBK gotowy do rzucenia flesza, tak aby koledzy mogli wyjść z łącznika. Tam Snatchie, no właśnie próbował, ale to nie trwało zbyt długo. Apex poobijany, okoliciouz jeszcze zostaje, no ale to była tylko jedna eliminacja. Snax sam na czterech ten, ewentualnie od dżungli, czy też od respa CT, no ale czy Snax ma jakiekolwiek szanse? No zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie namierzyć ZywOo. Dobry plan i udało się tego fraga zdobyć. 1 na 3 Snax, ale bez defa, bez już większej ilości granatów, właściwie to w ogóle bez granatów, tak więc tutaj raczej nie uda mu się nic zrobić. Sam zresztą też wycofuje się, co prawda Michu widzimy, że sprawdza, chociaż ten już zauważony przez Alexa, Michu jednak z fragiem, ale nie trwało to zbyt długo. RPK zauważył Snaxa, ten jeszcze oddaje jeden celny strzał, ale to jest dalej za mało. 3 na 3 wciąż. Vitality jest w stanie dobijać i tak naprawdę przebijać się w tej licytacji z Polakami. 3 na 3, mamy zajęty bombsite, czekamy jeszcze na przejście NBK-a w bombsite z bombą, no ale to, o właśnie, oczywiście uda się zrobić, dorzucony granat, ale no delikatnie za plecy rywala. RPK gdzieś jeszcze podpalany, Snatchie, czy to odbijanie za WP będzie owocne. Ważne fragi od Vegiego, vegi wychyla się jeszcze okoliciouz, to jest 2 na 2, wyrównanie do NBK-a. Forest, na Foreście złapany zawodnik Vitality, no i właśnie okoliciouz po raz kolejny, druga eliminacja i tym samym w końcu nareszcie wygrana runda przez Virtusów, tak więc 13-9, taki wynik. Virtusi Dają jeszcze o sobie znać, pokazują, że oni dalej są, no i pomimo tego, że jednak trochę musieliśmy czekać, bo 6 rund z rzędu wygrali zawodnicy Vitality, pistolet maszynowy Jarek, zobaczmy, jak szybko próbował zaskoczyć i dać ten frag otwierający, ale Snatchie, co on tutaj zrobił? Gdzieś tutaj dokładał się jeszcze okoliciouz, ale nie w tą stronę. ZywOo z drugim fragiem w tej rundzie, ale to jest dalej przewaga ze strony Virtus Pro, 3 na 2, ale szybka wymiana od polskich graczy. Dwa ważne fragi dla Snatchiego. Ale to trzeba jeszcze wykończyć. Michu defensywnie schowany od respa CT, razem z nim jest jeszcze snax. Ponad minuta do tego, aby taką rundę rozegrać i bombę jeszcze podłożyć. ZywOo Apex, ten duet. Zobaczmy, sprawdzają każdy możliwy kąt. No te wyjście ze smoka bez niczego, szkoda. No chciał tutaj jakoś zaskoczyć vegi, no ale niestety to nie wyszło. Teraz jednak Michu, piękny strzał prosto w głowę Apexa. I zostaje teraz tylko ZywOo, 2 na 1, dwóch zawodników Virtus Pro od respa CT. Miejmy nadzieję, że to jeszcze uda się wyciągnąć. Przewaga oczywiście stoi po stronie polskiej ekipy. ZywOo ma jeszcze trochę czasu, dorzucony ten granat dymny, ale to za chwilę wszystko się zmieni. ZywOo sprawdza jeszcze respa CT, ostatecznie bomba podłożona za polącymi. No szkoda, że Michu dalej ma tylko pistolet maszynowy, może za chwilę uda się zmienić broń. ZywOo, podłożona bomba i już wcelowany w dżungla, tam przecież wychyli się snax wprost pod celownik rywala. ZywOo kontra Michu, podniesiona M4, 1 na 1, nie wiem, czy ZywOo przypadkiem nie zauważył swojego rywala. Michu nie posiada zestawu do rozbrojenia, nie wiem, czy ten jest gdzieś tutaj porzucony pod bombsite'em A. ZywOo jednak obity i to będzie wygrana runda przez polską ekipę, przez Micha, bo ten przecież zdobył łącznie dwie eliminacje. Na pewno wielkie brawa należą się dla Snatchiego, bo ten przecież walczył na bardzo krótki dystans pod rampą. Dwa fragi za WP z takiej odległości. Jak najbardziej brawa tutaj się należą. 14-10. To jest tylko pistolet maszynowy. O, nowy nabytek, stand-in Virtus Pro w tej chwili nie radzi sobie jakoś wyjątkowo dobrze, ale zobaczmy, co teraz zrobił Snatchie. Dobrze jeszcze dorzucony flash od Okolicious'a, teraz jednak Snatchie i bardzo szybko złapany. 4 na 4. Szkoda, że trochę dłużej ta przewaga nie potrwała, ale no, nabytek oczywiście, narybek może nie. <laughs> 4 na 3 przewaga ze strony Virtus Pro i to wszystko zaczyna się jeszcze powiększać. 4 na 2, zostaje tylko RPK. I no właśnie, i tylko ZywOo właściwie. Vegi znakomicie na ninja schowane i teraz tylko ZywOo 1 na 4. Jeszcze jednego fraga uda się wyciągnąć, ale sam ZywOo za moment będzie zamykany przez Snaxa i to powinien być łatwy frag dla zawodnika Virtus Pro. Również snax, no ale tutaj wydaje mi się, że jeszcze trzeba trochę poczekać, chociaż dorzucone kolejne granaty. Odcięcie kompletnie gali, no i teraz dużo zależy od tego, jak poradzi sobie snax razem ze Snatchim. Ważne trafienie, co prawda jeszcze wcześniej był w stanie zdobyć fraga Apex. Tak więc 4 na 4.
50 sekund do końca, to będzie raczej wycofanie się pod bombsite, a patrząc na to, że już rotuje Apex, razem z nim na rampie przecież NBK, no i podsadzka, coś co widzimy dosyć często, ale no właśnie w tym wszystkim jeszcze zorientował się vegi, który nie dość, że obija Alexa, to teraz jeszcze kontroluje wyjście z łącznika. Mam nadzieję, że okoliciouz nie będzie miał problemów z kontrolowaniem rampy, bo przecież tam wychodzą już zawodnicy Vitality. Vegi jednak świetnie sobie radzi, ale to nie trwało zbyt długo. Mamy znowu wyrównanie 3 na 3. Alex 19 HP, tylko CZ, ale okoliciouz jest jeszcze przecież od respa. Ważny frag teraz od Snaxa. 3 na 2, 17 sekund do końca. To musi być koniec tego spotkania. Trzeci frag dla Snaxa na sam koniec. O, to jeszcze nie będzie koniec, no ale okoliciouz bardzo mocno poobijał ZywOo. Bomba zostanie podłożona, a może i nie, bo Snax taką rundę zakończy i tym samym mamy zwycięstwo od Virtus Pro. Musieliśmy czekać naprawdę długo, bo tak jak mówiłem, według tych statystyk, które prezentuje nam HLTV, ostatnie wygrane spotkanie, jeżeli chodzi o Virtus Pro, było 18 kwietnia, tak więc długo musieliśmy czekać, no ale na szczęście udało się to w końcu obejrzeć, tak więc wielkie brawa dla Virtusów.